Czy wiesz, że jedna pomyłka w kuchni może kosztować życie Twojego klienta? Tak właśnie wydarzyło się w 2017 roku w jednej z londyńskich restauracji, gdzie zmarł 17-letni Owen, cierpiący na alergię na nabiał. Ten młody chłopak umarł po spożyciu kurczaka zamarynowanego w maślance. Informacja o obecności nabiału nie była uwzględniona w menu ani nie została przekazana przez obsługę, mimo że Owen wcześniej poinformował personel o swojej alergii. W odpowiedzi na jego tragiczną śmierć powstała propozycja ustawy Owen's Law, która ma obowiązkowo wprowadzić pisemne informacje o 14 głównych alergenach w menu każdej restauracji. Co to oznacza dla branży gastronomicznej? Pisemne informacje o alergenach w menu, szkolenia personelu, aby wiedział, jak reagować, oraz aktywne pytanie klientów o ich alergie. Chociaż Owen's Law nie jest jeszcze obowiązującym prawem, restauracje i kawiarnie są zachęcane, aby już teraz podejmować działania mające realny wpływ na poprawę bezpieczeństwa klientów z alergiami. Nie czekaj do ostatniej chwili, aż nowe prawo wejdzie w życie. Wprowadź te zasady już dziś. Zadbaj o bezpieczeństwo swoich klientów i aktywnie buduj zaufanie do swojej kuchni. Nie wiesz, jak za to się zabrać? Skontaktuj się z nami. Pomożemy Ci krok po kroku zadbać o bezpieczeństwo Twoich klientów przez wprowadzenie najlepszych praktyk w branży.